Na twoim YouTubie nagrywasz z gwiazdami. E, Czy jest jakaś taka gwiazda, która zrobiła na tobie wyjątkowe wrażenie?
Wiesz co? Beata Tadla. Beata Tadla, która przyszła do mojej kuchni i tak totalnie wszystko ogarniała, e, która była tak zafiksowana na punkcie gotowania, że ja się tego nie spodziewałem. Ale też Natalia Siwiec, która jakby miała pojęcie e, o produktach, o gotowaniu, to też było dla mnie super pozytywne zaskoczenie. Tomek Karola, który wiedział, jak usmażyć steka. Tak naprawdę gdzieś tam każda osoba, która u mnie gościła, potrafiła mnie czymś zaskoczyć. To jest fajne, że ja poznaję te osoby, które gdzieś tam znam, czy, czy prywatnie, czy, e, czy poprzez telewizję, internet, a każda jednak potrafi mnie zaskoczyć.
A są gwiazdy, które nie potrafią gotować?
Oczywiście, że są. E, wiesz co, no Angelika jak pierwszy raz u mnie występowała, Little Monster, to totalnie nie potrafiła gotować. Gdzieś tam spotkaliśmy się potem jeszcze na wspólnym gotowaniu, to już jej e, umiejętności kulinarne były o wiele lepsze. E, to był w ogóle pierwszy odcinek na moim kanale. Pierwsza osoba, którą zaprosiłem, to była Little Monster. E, no i tak to się, to się zaczęło.